Wstrząsające, przerażające, taka będzie pogoda według Jasnowidza Jackowskiego tej zimy, szokująca przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego. Co nas czeka tej zimy? Apokalipsa, Armagedon można powiedzieć. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj przedstawiam przepowiednię Jasnowidza Jackowskiego dotyczącą pogody na zimę w Polsce. Jednak na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni Jasnowidza Jackowskiego dotyczącą pogody na zimę w Polsce. Jaka będzie nas czekać pogoda? No muszę powiedzieć, że każdy z nas, każdy praktycznie Polak może przewidzieć, co się wydarzy zimą, a mianowicie na pewno się pojawi taki komunikat, znowu zima czy śnieg zaskoczył służby drogowe, tak? Jeżeli spadnie, to zaraz będą po prostu problemy, to się praktycznie powtarza co roku. Natomiast co tutaj Jasnowidz Jackowski przewiduje? No na pewno nas wszystkich interesuje to, chociażby w kwestii tego, jak dalej może się rozwijać koronawirus, czy na przykład będzie sezon grypowy, jak pogoda będzie na to wpływać, czy zima będzie zimna, dotkliwa, mroźna, czy będzie może po prostu ciepła, łagodna. No więc Jasnowidz Jackowski tutaj powiedział w ten sposób, że według niego zima będzie pomieszana. Październik będzie w miarę ciepły, będą dwa okresy zimowe, będą one krótkie. Zima będzie przypominała jesień, będą epizody ze śniegiem, krótkie epizody ze śniegiem, natomiast ten śnieg przez dłuższy czas nie będzie leżał. No i że to będzie stosunkowo ciepła zima, tak to właśnie mówi tutaj Jasnowidz Jackowski. No i teraz na dwoje babka wróżyła, bo kierowcy powiedzą super ekstra, nie spóźnię się do pracy, nie uderzę samochodem, nigdzie nie wpadnę, po prostu w poślizg, nie będzie gołoledzi, chociaż no też to może być, tak, bo przy ziemi, przy gruncie mogą być przymrozki. Natomiast dzieci powiedzą, no nie, no to szkoda, tak, chcieliśmy jechać na ferie zimowe, chcieliśmy jechać na święta Bożego Narodzenia w góry, żeby był śnieg. No więc zależy, kto po prostu to będzie rozpatrywał, tak? Też firmy, które się zajmują odśnieżaniem, pewnie będą niezadowolone. Natomiast Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: zima będzie pomieszana, październik będzie w miarę ciepły, będą dwa okresy zimowe, będą one krótkie, zima będzie przypominała jesień, będą krótkie epizody ze śniegiem i będzie to stosunkowo ciepła zima. Będzie to stosunkowo ciepła zima. No i teraz na pewno w tym roku będzie ogromny wzrost, jeśli chodzi o grypę, tak? Tutaj nawet nie trzeba być po prostu żadnym wizjonerem. O tym też mówili naukowcy, że w tym roku będzie bardzo dużo osób zakażonych, znaczy zakażonych, które zachorują na grypę, bo w tamtym roku była najmniejsza praktycznie liczba osób, które zachorowały na grypę, bodajże tam od 50 czy od 60 lat, jak tam prowadzone są statystyki, chyba od lat 50. czy od 60., tak? Więc na pewno teraz może być sytuacja i tak media informują, z ponad 1000 osób zakażonych koronawirusem każdego dnia.
może być więcej, na pewno będzie z każdym dniem, ale ile to będzie, to ciężko powiedzieć, czy to będzie 3, 4 czy 5 tysięcy. Do tego nałoży się to kwestia grypy, a pogoda taka może też temu sprzyjać, tak? Taka jesienno-zimowa pogoda. Chociaż no, niektórzy powiedzą, to dobrze, że nie będzie na przykład zima mroźna, bo ktoś na przykład nie lubi marznąć i tak dalej. Tylko pytanie też takie jest, co oznacza, że ta zima będzie łagodna, tak? Jaka to będzie temperatura, czy to będzie temperatura około 5-10 stopni, czy to będzie temperatura, która będzie w porywach sięgać nawet 15 stopni, bo to na pewno nas może zaskoczyć. Niewątpliwie taka ciepła pogoda sprawi, że ta jesień, liście później praktycznie opadną, tak? A więc ta polska złota jesień przepiękna na pewno będzie trwała dłużej niż to miało miejsce chociażby po prostu w poprzednim roku, czy praktycznie w poprzednich latach. No ale zobaczymy, czy rzeczywiście taka sytuacja będzie mieć miejsce, czy tutaj to się wszystko sprawdzi. Jeśli chodzi o kwestie pogodowe, wiemy, że jeśli chodzi o pogodę, ta pogoda jest nieprzewidywalna, tak? Bardzo często coś widzimy, w sensie jeśli chodzi o prezentację pogody, a następnego dnia wstajemy i przeklinamy, mówimy, kurczę, a przecież wczoraj w pogodzie było powiedziane, że nie będzie śniegu, tak? Albo że po prostu będzie ładna, upalna pogoda, słoneczny dzień, a tu się okazuje, że zupełnie pogoda plata figla, tak się mówi. No to tak rzeczywiście może być, że ta pogoda może się zmienić. Jakie jest moje zdanie? No ja powiem w ten sposób, na pewno moim zdaniem to nawet dobrze, gdyby była taka delikatna ta zima, tak? Tylko z drugiej strony, jeżeli to ma być na takiej zasadzie, że teraz będzie delikatna zima, a za rok będzie po prostu taka zima, nie wiem, stulecia, taka jak w latach 70. czy 80., no to byłoby przerażające, tak? To wolałbym po prostu, żeby to było jednostajne co roku, mniej więcej ta sama zima na tym samym poziomie. Natomiast no nie, żeby taki był szok praktycznie, jeśli chodzi o temperaturę. A nie praktycznie tutaj szok, jeśli chodzi o temperaturę, ale śnieg ma się pojawić, mają być krótkie praktycznie te epizody z tym śniegiem. Skoro mają być to epizody, to znaczy, że należy się spodziewać, że on bardzo szybko stopnieje, więc w momencie, kiedy pojawi się ten śnieg, to pewnie trzeba szybko biec tutaj z dziećmi, z wnukami na górkę, gdzieś po prostu zjeżdżać na sankach, bo pewnie ten śnieg długo się nie utrzyma. Natomiast tutaj mają być dwa krótkie okresy zimowe, okresy praktycznie zimowe. No i wtedy pewnie stwierdzimy, o w końcu czy nareszcie przyszła zima, tak, że ten mróz może praktycznie tutaj potrzymać. Chociaż ja muszę powiedzieć w ten sposób, że teraz te zimy może nie są takie dokuczliwe, tak to było kiedyś, tak, bo jednak i te ciuchy, i te buty praktycznie, które dzisiaj można kupić, termoaktywne, tak, nieprzemakalne, nieprzepuszczające powietrza i tak dalej. Nie trzeba być po prostu branym jak balon, mieć ileś tam warstw, chociaż ta zasada ubierania się na cebulkę też jest bardzo skuteczna.
Nawet mając jakieś super ciuchy, tak, narciarskie czy jakieś po prostu w góry, to ta stara po prostu sprawdzona metoda naszych dziadków, naszych babci, żeby ubierać się na cebulkę, jest jak najbardziej aktualna. Ale wydaje się, że tej zimy ona się sprawdzi tylko dwukrotnie, tak, bo mają być tylko takie dwa okresy zimowe. Na pewno będzie to korzyść w kontekście naszych rachunków, bo wiemy, że przecież te ceny idą do góry bardzo wysoko, jeśli chodzi o prąd i gaz, więc delikatna zima, łagodna sprawi, że nasze rachunki, no nie powiem, że będą niższe, bo jednak jest inflacja i prąd idzie do góry, gaz idzie i ogrzewanie też po prostu pójdzie do góry, ale nie zszokuje nas po prostu ta cena, ta, która się właśnie pojawi. To na pewno może być optymistyczna informacja, tak? Że mniej więcej ten rachunek będzie taki jak w tamtym roku, może troszeczkę, no na pewno troszeczkę większy, natomiast co innego, gdyby zima była siarczysta, mocna, po prostu to ten rachunek mógłby być kosmiczny, a te podwyżki wszędzie są odczuwalne, bo i po prostu prąd, i jeśli chodzi o gaz, i o ogrzewanie, i też jeśli chodzi o węgiel, tak, i też praktycznie jeśli chodzi tutaj o węgiel, zresztą tutaj sam Jasnowidz Jackowski mówił, tak, że chyba węgiel praktycznie w tym roku zdrożał o 150 zł czy 200 zł na tonie, no to jest bardzo dużo, tak. Oczywiście inna sprawa, jeżeli po prostu mieszka jakaś osoba starsza, sobie tam wpali w piecu, żyje w pojedynkę na jednym pokoju, a co innego, gdy jest dom do opalenia węglem, tak, rodzina wielodzietna, a to są już po prostu potężne koszty, no bo to już jest praktycznie kilka ton opału, mniej więcej, ja nie wiem, tak szacuję, no to już praktycznie kilka razy 200 zł, no to jest to spora praktycznie podwyżka, jest to praktycznie spora podwyżka i gaz też poszedł do góry, jeśli chodzi o butle, no w Polsce różnie ogrzewamy i węglem, i po prostu coraz częściej ogrzewania są na prąd, ogrzewanie podłogowe i na gaz, tak, no różne są możliwości, różne są typy domów, chociaż no najwięcej to jest po prostu na węgiel, piece, tak, i na centralne ogrzewanie, więc na pewno w kontekście rachunków na pewno będą podwyżki, to nie ma co tego, to jest nieuniknione, to już ma miejsce, ale może nie odczujemy aż tak tej zimy po prostu pod kątem ogrzewania, tak, pod kątem ogrzewania, nie mówię o innych sprawach. Także na pewno pod tym względem może to być optymistyczne, taka ciepła zima może być po prostu ona optymistyczna, jeśli chodzi o właśnie funkcjonowanie. Ja bym powiedział w ten sposób, no na przykład tego nie mówił Jasnowidz Jackowski, ale teraz są te proste protesty medyków, mnóstwo medyków bierze L4 albo po prostu rezygnują z pracy, że nawet po prostu wojewodowie muszą się posługiwać karetkami wojskowymi, tak, brać tam ratowników medycznych ze straży pożarnej. Nawet taka zima delikatna to też może być optymistyczna informacja pod tym kątem, żeby gdyby właśnie było stłuczki, tak, wypadki drogowe, gipsownia by chodziła pełną parą, tutaj oddziały chirurgiczne, a brakuje tego personelu, jeśli chodzi o właśnie ratownictwo, to na pewno to też jest pod tym kątem po prostu optymistyczna informacja, bo to taka łagodna zima spowoduje, że teoretycznie będzie nas mniej, tak, na sorach, tam gdzie są po prostu gipsownie, gdzie po prostu trzeba przyjść do chirurga i tak dalej. Także no pod tym względem no nikomu nie życzę, tak, tutaj wizyty na sorze, ani po prostu, żeby się połamał tej zimy. Natomiast no wiemy, że może być potem potężny problem, tak, jeśli chodzi o dostęp, jeśli chodzi o ratowników medycznych i tak dalej. Chociaż jak tam człowiek po prostu coś sobie zrobi z nogą czy z ręką, to chyba można dojść na SOR, tak? Ale różne są przypadki, tak? Różne są praktycznie tutaj przypadki, różne są praktycznie tutaj przypadki. Słyszałem taki przypadek pewnego mężczyzny, któremu po prostu w pracy, on był budowlańcem, jakaś maszyna ucięła kawałek palca, przyszedł właśnie na SOR sam o własnej siły, tam został przywieziony przez kolegę z pracy, no i oczywiście cała po prostu biurokracja, jak to ma miejsce w Polsce, no i trzyma ten palec, po prostu tam kikut jakiś odcięty, może nie leciała mu ta krew, to po prostu w sensie, że nie tryska na wszystkie strony, no a kobieta, która była tam, no wykonywała swoją pracę, też nie można mieć do niej pretensji, mówi, czy mogę od pana prosić dowód osobisty, a on powiedział, no ale wie pani, jak ja teraz sięgnę po dowód osobisty, no to mi ten palec odpadnie, tak? No więc takie są po prostu kuriozalne sytuacje, no ale wiem, jak to w Polsce wygląda, jeśli chodzi o tę biurokrację. Także sobie wam życzę zdrowia. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzach, jaką byście chcieli widzieć zimę, czy ma być zima pełna, śnieżna, czy ciepła, umiarkowana, jaka by was satysfakcjonowała. No każdy ma inne potrzeby. Ludzie, którzy mieszkają w górach, którzy przyjmują turystów, powiedzą, nie, chcemy zimy po prostu siarczystej, żeby był śnieg, bo inaczej turyści do nas nie przyjadą. A inna grupa ludzi powie, tak, taka nie będzie taka zima delikatna, na przykład duża część kierowców. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.